Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z poradników na moim kanale. Dziś- Dzisiaj e, pokażę wam, jak przywołać komend, e, przepraszam, barrier blocka za pomocą jednej komendy, ale zanim przejdziemy do komendy, to oczywiście zostawcie łap, sub, subskrypcję, zostawcie łapkę i zostawcie komentarz. E, Napiszcie w komentarzu, nie wiem, em, co byście mogli napisać. Fajny odcinek, mi się- wydaje mi się, że wystarczy. E, zostawcie lajka. Czyli, nie wiem, no, standardowo chyba dziesięć łapek, y, wydaje mi się, i będzie kolejny odcinek. A my już przechodzimy do komendy. Y, Komenda y, jest y, oczywiście taka: give małpa a Minecraft y, barrier, y, przepraszam, dwukropek barrier, barrier, barrier napisałem, barrier i proszę bardzo, y, mamy barierę. Można ją sobie stawiać. I do czego służy barrier block? No chyba wiecie. To jest y, taka niewidzialna ściana, ż- przez którą nie będzie można y, przejść. I słuchajcie, ona znika y, po kilku sekundach, ale jak sobie weźmiemy znowu y, do ekwipunku tego barrier y, blocka, te, do rączki, to y, te barrier bloki się znowu pojawiają. Więc tak, więc ja jeszcze przy, raz przypomnę, give małpa a Minecraft dwukropek barrier przez dwa R. No chyba ślepi nie jesteście, mam taką nadzieję. I słuchajcie, tutaj dalej nic nie musicie pisać, bo tutaj wam pokazuję, że jeszcze jakiś taki dziwny nawias ja i dalej to, to nie wiem. Po prostu wystarczy. Give małpa a Minecraft dwukropek barrier i macie barrier y, blocka, więc mam nadzieję, że wam się ten poradnik przydał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.